Postęp technologiczny w połączeniu z nieustannym poszerzaniem wiedzy pozwalają nam coraz racjonalniej podchodzić do szeroko pojętego tematu gospodarowania środkami produkcyjnymi w rolnictwie. Mamy tu na myśli również zasoby naturalne, które ze względu na potrzeby ekonomiczne oraz wymogi środowiskowe coraz śmielej otwierają się na innowacje. I trudno się temu dziwić. Optymalizacja ekonomiczna w prostym przełożeniu przekłada się na maksymalizację zysku. By w pełni wykorzystać potencjał drzemiący w nowoczesnych rozwiązaniach, warto korzystać z wiedzy i doświadczenia specjalistów z instytucji naukowych. Ich osiągnięcia w dziedzinie nauki pozwalają na bardziej postępowe podejście do procesów produkcji rolniczej, w tym między innymi do precyzyjnego aplikowania środków i spełniania wymogów prośrodowiskowych. Rolnictwo precyzyjne. Nowe technologie odgrywają coraz większą rolę w różnych sektorach gospodarki, w tym również w rolnictwie. Takie gospodarowanie wspomagane komputerowo, oparte na gromadzeniu danych o przestrzennym zróżnicowaniu plonów w obrębie pola, nazywa się rolnictwem precyzyjnym. Ideę rolnictwa precyzyjnego przybliży nam pan Henryk Pawelec, prowadzący swoje ponad stuhektarowe gospodarstwo w województwie lubelskim.
W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku wspólnie z żoną założyliśmy firmę o nazwie Pawrol, zajmującą się systemami rolnictwa precyzyjnego. Wszystkie maszyny występujące w naszym gospodarstwie wys-, wyposażone są w systemy rolnictwa precyzyjnego, pozwalające na monitorowanie prac i zabiegów w gospodarstwie rolnym.
Idea rolnictwa precyzyjnego powstała już kilkadziesiąt lat temu, jednak dopiero od kilku lat nastąpił jej dynamiczny rozwój wraz z pojawieniem się technologii rolniczych, które wpłynęły na mechanizację agrokultury. Dziś nie tylko duże gospodarstwa, ale również i te mniejsze mogą korzystać z dobrodziejstw rolnictwa precyzyjnego. Czym zatem dokładnie jest rolnictwo precyzyjne?
Rolnictwo precyzyjne można określić jako gospodarowanie z zastosowaniem technologii informatycznych w taki sposób, aby uzyskać większe i lepszej jakości plony przy jednoczesnym obniżeniu kosztów produkcji oraz ograniczeniu skażenia środowiska. Jest to możliwe dzięki gromadzeniu danych związanych z gospodarowaniem w gospodarstwach, opierając się na nowoczesnych technologiach wspomaganych, e, urządzeniami, komputerami, urządzeniami G P S, systemami, e, nawigacji, e, które, że tak powiem, pozwalają nam, e, w praktyczny i ekologiczny, mało szkodliwy dla środowiska sposób wykorzystać środki do produkcji roślinnej. Wszystkie środki, które wspomagają produkcję roślinną, które pomagają roślinom rosnąć i, i osiągać dobre plony.
Na rynku dostępnych jest wiele różnych systemów rolnictwa precyzyjnego, których celem jest rozpoznanie różnic we właściwościach gleby i zdolności plonowania na poszczególnych częściach pola.
Rolnictwo precyzyjne rozwija się bardzo dynamicznie. Systemy wyposażone w różnego rodzaju czujniki i sensory montowane w ciągnikach i maszynach dostarczają użytkownikowi informacje w zależności od potrzeb dotyczące jakości gleby lub stanu upraw. Dzięki takim systemom możliwe jest mierzenie warunków glebowych na polu oraz śledzenie ich zmienności, a następnie odniesienie tych pomiarów do wyniku końcowego, czyli plonu. Na bazie gromadzonych danych przy użyciu specjalistycznego oprogramowania uzyskuje się mapy zasobności pól. Dlaczego mapy zasobności pól są tak istotne? Otóż mapy te pozwalają na stworzenie planu nawożenia, a dobrze sporządzony plan nawożenia pozwala oszczędnie gospodarować jednymi z najdroższych środków produkcji, jakimi są nawozy mineralne, oraz zapobiegać skażeniu środowiska naturalnego.
W gospodarstwie posiadamy różnego rodzaju maszyny, które są, na których są zamontowane różnego rodzaju czujniki, pozwalające nam mapować pola pod kątem stanu odżywienia roślin, pod kątem zdrowotności roślin, a także w tej chwili siedzimy na kombajnie, który jest wyposażony w monitoring plonu, czyli w czujniki. Zbierają dane odnośnie plonu, mierzą, ważą ten plon. Jest ona zaopatrzona w system G P S, który określa nam granice działek i położenie każdych odmian. Tu mamy na przykład poletka doświadczalne posiane i wiemy, która odmiana w danym roku jak nam plonowała. Te dane za pomocą pendrive'a są przerzucane potem do oprogramowania komputera stacjonarnego, gdzie możemy odczytać dane z całego roku, no i wyciągnąć z tego wnioski, dlaczego roślina zaplonowała tak, a nie inaczej. Systemy G P S zamontowane w gospodarstwie pozwalają nam na monitorowanie wszystkich upraw pod kątem wysiewu nasion, pod kątem nawożenia granulatów, pod kątem dokarmiania dolistnego roślin i pod kątem ochrony fungicydowej, herbicydowej roślin w danym roku.
Technologie satelitarne umożliwiają jazdę ciągników i maszyn samobieżnych po liniach prostych i krzywych, a nawet umożliwiają nawrót maszyny i powrót na wyznaczoną trajektorię. I to wszystko z dokładnością do dwóch do trzech centymetrów bez udziału operatora. Ma to ogromny wpływ na wydajność pracy, oszczędność paliwa oraz czasu. Jednocześnie zapobiega powstawaniu omijaków i nakładek, co jest bardzo ważne w odniesieniu do zabiegów nawożenia, siewu i ochrony chemicznej. Do tej pory tak zaawansowane technologie stosowane były tylko przez dużych plantatorów. Dziś z technologii może korzystać praktycznie każdy. Jak zatem wprowadzić rolnictwo precyzyjne do własnego gospodarstwa?
Aby wdrożyć system rolnictwa precyzyjnego w gospodarstwie, w pierwszym rzędzie należy pobrać próby glebowe, abyśmy dowiedzieli się, jakie składniki pokarmowe zawiera ta gleba. Trzeba zrobić mapy zasobności glebowej w składniki fosfor, potas, magnez. Po wykonaniu takich map Możemy wykonać mapy aplikacyjne i zaaplikować odpowiednią ilość nawozów pod określone rośliny. Do takiej aplikacji posłużą nam maszyny wyposażone w systemy G P S do zmiennego dawkowania nawozów. W dalszym, w dalszej perspektywie i czasie musimy się wyposażyć w urządzenia do monitorowania przebiegu wzrostu roślin. Są to w, w naszym przypadku urządzenia o nazwie Optrix. Jest to skaner stanu odżywienia roślin. No i już na sam koniec musimy zaopatrzyć kombajn w monitoring plonu, który pozwoli nam zmonitorować plon. Wszystkie te urządzenia są oparte o systemy G P S. Do tego wszystkiego także służy nam oprogramowanie G I S, które pozwoli na przetwarzanie wszystkich danych zebranych w gospodarstwie, tworzenie map zasobności, tworzenie map stanu odżywienia roślin i tworzenie map plonu.
Wiemy już, czym jest rolnictwo precyzyjne, więc warto byłoby się dowiedzieć, ile to wszystko może kosztować i czy jest to opłacalne z punktu widzenia gospodarza.
Rolnictwo precyzyjne pozwala nam do niezbędnego minimum ograniczyć zużycie nawozów. Pozwala nam także na zaoszczędzenie dużej ilości czasu. Oszczędność czasu wynika z tego, że no niepotrzebnie nie wykonujemy niektórych zabiegów. Niejednokrotnie wjeżdżamy z zabiegiem, bo wszyscy robią tak, bo jest jakiś termin wyznaczony, no i trzeba w tym terminie robić zabieg, ale niejednokrotnie jest to zabieg albo za wczesny, albo za późny. Średni koszt wdrożenia takiego systemu to jest w granicach stu do stu pięćdziesięciu tysięcy. Mam tu na myśli systemy jazdy G P S z dokładnością R T K, czyli do dwóch centymetrów, monitoring plonu zbóż, monitoring stanu odżywienia roślin, no i wiadomo, system do zmiennego dawkowania i aplikacji nawozów. Opłacalność zastosowania systemów rolnictwa precyzyjnego zwiększa się wraz ze wzrostem powierzchni gospodarstwa. Wiadomo, że gospodarstwa mniejsze, gdzieś tam stu, stu, stu pięćdziesięciohektarowe, będą miały niższy zwrot, yy, takich systemów, natomiast gospodarstwa pięćset, tysiąc i więcej hektarów, ten sprzęt będzie się stosunkowo szybciej zwracał i generował dużo większe zyski niż w przypadku gospodarstw małych. Końcowy zysk z produkcji roślinnej niejednokrotnie przekracza trzydzieści do czterdziestu procent w stosunku do uprawy tradycyjnej.
Rolnictwo precyzyjne to przyszłość, to rolnictwo na miarę dwudziestego pierwszego wieku, określane mianem rolnictwa cztery zero. Dzięki znajomości własnych zasobów, wykorzystaniu zaawansowanego oprogramowania i automatyzacji poszczególnych procesów, zarządzanie gospodarstwem staje się dokładniejsze i bardziej oszczędne, zachowując przy tym prostotę i, co najważniejsze, uwzględniając dbałość o środowisko naturalne. Koncepcja rozwoju rolnictwa precyzyjnego jeszcze nie zakończyła się. Perspektywicznym kierunkiem rozwoju techniki rolniczej będą autonomiczne ciągniki i maszyny pracujące bez operatora. Takie rozwiązania już są testowane na polach przez czołowych producentów ciągników i maszyn.
Jednak odpowiedzialne rolnictwo to nie tylko uprawy, ale też odpady spożywcze, których utylizacja staje się niejednokrotnie sporym problemem. Biogazownia trzeciej generacji w Przybrodzie. Samemu można zrobić wiele, jednak wspólnie można dokonać rzeczy niemożliwych. Najlepszym dowodem słuszności tego stwierdzenia jest pierwsza w Polsce biogazownia trzeciej generacji, która w dwa tysiące dziewiętnastym roku została otwarta w Przybrodzie w województwie wielkopolskim. Uruchomiono ją na terenie należącego do Uniwersytetu Przyrodniczego Gospodarstwa Doświadczalnego. To efekt wielu lat badań i obserwacji naukowców działających w ramach pracowni ekotechnologii, którzy starają się czerpać z dorobku zachodnich partnerów oraz własnych badań.
Znajdujemy się w największym laboratorium biogazowym w Polsce, w tak zwanej części brudnej. Każda biogazownia, która jest planowana do uruchomienia, powinna mieć najpierw przebadane substraty, na których będzie pracować, ponieważ te substraty mogą być albo mało wydajne, albo bardzo wydajne. Żeby określić, ile tych substratów jest potrzebne, musimy te substraty przebadać i, i, i przebadać cały proces fermentacji. Tu za mną znajdują się akurat reaktory, które symulują nam pracę biogazowni w warunkach rzeczywistych. Każdy substrat, który do nas przybywa, może być również badany pod kątem jego właściwości i efektywności produkcji biogazu i biometanu. Do tego służą mniejsze fermentory. My jako, jako uczelnia przebadaliśmy już ponad trzy tysiące różnego rodzaju substratów. Tak naprawdę jesteśmy w stanie fermentować całą gamę materiałów z rolnictwa, przetwórstwa rolno-spożywczego. To, czego nikt nie jest w stanie fermentować, to jest drewno i jego odpady, ponieważ drewno zawiera ligninę, a ta jest nierozkładalna w warunkach beztlenowych.
Biogazownia z nowatorską dwustopniową fermentacją została w całości oparta na polskich rozwiązaniach technologicznych. Było to możliwe dzięki połączeniu nauki z wiedzą praktyczną. Zastosowanie światowych trendów w rozwoju energetyki odnawialnej pozwoliło opatentować macierzyste rozwiązanie z potencjałem eksportowym. Zaproponowane technologie, które są efektem blisko dziesięciu lat współpracy naukowców z praktykami, budzą podziw wśród znawców tematu. Ci określają je mianem rozwiązań przyszłości, które cieszą się sporym zainteresowaniem także poza granicami naszego kraju.
Cała instalacja waży dziewięćdziesiąt siedem ton. Jesteśmy w stanie zbudować ją w każdym miejscu na ziemi. Produkcja wyłącznie w Polsce. Mamy swoich sześć patentów, które tutaj są wykorzystywane. Ta instalacja ma moc pięćset kilowatów, kosztowała dziewięć milionów złotych. Roczny przychód przy dzisiejszych stawkach w Polsce to jest dwa przecinek osiem miliona złotych.
Produkujemy tutaj energię elektryczną, która, która jest sprzedawana, natomiast ciepło jest wykorzystywane w gospodarstwie i w y, okolicznych y, domach.
Sprawność teoretyczna biogazowni szacowana jest na poziomie dziewięćdziesięciu siedmiu procent, a to znacząco przekracza sprawność innych technologii odnawialnych źródeł energii, a także wybudowanych dotąd biogazowni rolniczych. Jako wsad do tej nowoczesnej biogazowni można zastosować substraty bezkosztowe, powstałe z bioodpadów, które i tak trzeba zagospodarować i z którymi często rolnicy mają problem. Mamy tu na myśli między innymi obornik, wytłoki warzywno-owocowe, kiszonki z roślin energetycznych i inne odpady przetwórstwa rolno-spożywczego. Biogazownia to typowy przykład modelu gospodarki o obiegu zamkniętym, gdzie odpad staje się surowcem. Dzięki temu możliwe jest racjonalne zarządzanie odpadami gospodarczymi, które przekłada się na oszczędność. Zamiast płacić za substrat, można generować dodatkowe przychody z tytułu przyjmowania tego typu odpadów do utylizacji. Dzięki temu bilans ekonomiczny takiej inwestycji zmienia się w sposób diametralny.
Idea budowy biogazowni w naszym zakładzie doświadczalnym w Przybrodzie wzięła się jakby z potrzeby zmniejszenia oddziaływania hodowli zwierzęcej na środowisko. Nasze badania, zresztą nie tylko nasze, wykazały, że każda pryzma obornika jest swego rodzaju małą, naturalną biogazownią. Polska jest krajem, w którym jest dziesiątki czy nawet setki tysięcy naturalnych biogazowni. Ka- wszystkie te pryzmy obornika, które są na polach, emitują metan. Z racji tego, że Bruksela myśli nad, w, w dalszej perspektywie nad objęciem podatkiem emisyjnym również metanu, kolejnego po dwutlenku węgla gazie cieplarnianym, więc stwierdziliśmy, że należy wybudować biogazownię, która jest jakby skorelowana, połączona z naszą produkcją zwierzęcą, aby określić, o ile możemy zmniejszyć emisję metanu i gazów cieplarnianych do, do otoczenia, wykorzystując obornik jako substrat do biogazowni. Wydaje się, że to jest najbardziej racjonalne, racjonalne rozwiązanie i w zasadzie, biorąc pod uwagę skalę produkcji bydła, czy w ogóle produkcji zwierzęcej w Polsce, należy stwierdzić, że takich biogazowni jak w Przybrodzie powinno powstać kilka tysięcy, może nawet ponad dziesięć tysięcy.
Instalacja biogazowni składa się ze zbiornika wstępnego, układu dozowania, komory fermentacyjnej, zbiornika magazynowego, zbiornika biogazu oraz agregatu kogeneracyjnego.
Znajdujemy się w tej chwili w kontenerze sterowniczym biogazowni. To, co widzicie Państwo tu obok mnie, cała szafa sterownicza, jest to swego rodzaju mózg biogazowni.
Układ sterowania posiada możliwość po pierwsze wyświetlania wszystkich parametrów pracy, po drugie zmiany tych parametrów i, i sterowania całą pracą biogazowni. Co najciekawsze, w praktyce nie trzeba być w, na samej biogazowni, żeby nią sterować, ponieważ, ponieważ dokładnie ten sam program każdy z, każdy z pracowników obsługujących biogazownię ma po prostu w swoim telefonie. Oczywiście nie ma możliwości, żeby fizycznie nie było tutaj kogoś co najmniej dwa razy dziennie, bo tak jak zwierzętom trzeba dać paszę, tak też biogazowni co najmniej dwa razy dziennie trzeba y, po prostu podać te substraty. Natomiast sama praca biogazowni może odbywać się po, pod zdalnym sterowaniem. Podobnie jak w przypadku człowieka czy każdej wyższej żywej istoty, organem naczelnym y, pozwalający na pracę jest serce. Tak w przypadku biogazowni sercem biogazowni jest przepompownia. Niezbędne jest przepompowywanie substratów i fermentującej pulpy z jednego zbiornika do drugiego. To wszystko załatwia nam jedna właśnie centralna pompa, y, która w odróżnieniu od tych starszych generacji biogazowni, gdzie jest tam kilka y, pomp, ta jedna pompa y, w razie awarii, bo wiadomo, że może się coś takiego zdarzyć, może być wymieniona w ciągu dosłownie godziny. Jeśli chodzi o kwestię podawania substratów, substrat musi być dobrze rozdrobniony. Z tego też powodu układ podający posiada macerator, który rozciera, podobnie jak zęby u przeżuwaczy, ten układ podający rozciera materiał do, do bardzo drobnych kawałków. I ten materiał następnie jest, jest mieszany z pofermentem, zaciąganym ze zbiornika na, pof- na poferment i dalej przekazywany na zbiorniki fermentacyjne. Substrat trafia najpierw do akceleratora biotechnologicznego. Jest to, jest to wynalazek polski. Procesy, które tam zachodzą, zachodzą w niskim P H i powodują znaczne przyspieszenie procesu powstawania biogazu. Tam zachodzą właśnie procesy hydrolizy, kwasogenezy, octanogenezy. Powoduje to, że cała biogazownia może mieć mniejsze rozmiary, dlatego że szybkość procesów zachodzących w akceleratorze jest kilkadziesiąt razy większa niż w typowych zbiornikach fermentacyjnych. Następnie po przejściu przez akcelerator substrat, już w zasadzie fermentująca pulpa, trafia do zbiornika fermentującego, który ma zupełnie inne ułożenie niż typowy zbiornik fermentacyjny w klasycznych biogazowniach. To znaczy są wysokie i zawierają no, centralne mieszadło w środku. Praktycznie można powiedzieć, że czas wymiany takiego mieszadła to jest jedynie około dwudziestu do trzydziestu minut.
W fermentatorze pozbawione światła i tlenu substraty podgrzewane są do temperatury około trzydziestu ośmiu do czterdziestu stopni Celsjusza i rozkładane przez mikroorganizmy. Produktem końcowym jest biogaz, którego głównym składnikiem jest metan. Przefermentowany substrat przepompowuje się do magazynu resztek pofermentacyjnych, skąd pobierany jest do dalszego wykorzystania.
W zbiorniku na poferment pulpa się stabilizuje i nawóz, który, który jest w, w, właśnie w zbiorniku pofermentacyjnym, jest nawozem o bardzo wysokiej wartości, jeśli chodzi o zwiększenie żyzności gleby. Pod kopułą na poferment odbywa się biologiczne oczyszczanie biogazu z siarkowodoru. Są tam specjalne bakterie, które wychwytują siarkowodór do postaci krystalicznej siarki i ta siarka opada w postaci kryształków do pofermentu. To jest też bardzo ważne, żeby podkreślić, że poferment zawiera dużą ilość siarki, a siarki w polskim rolnictwie brakuje.
Uzyskany w sposób bezpieczny i przyjazny środowisku biogaz jest przetwarzany przy pomocy agregatu kogeneracyjnego na energię elektryczną oraz ciepło. Energia elektryczna jest oddawana do sieci, a ciepło wykorzystywane jest do zasilenia budynków gospodarstwa rolnego oraz okolicznych domów i budynków, co bardzo mocno redukuje zjawisko smogu i polepsza jakość powietrza. Dzięki biogazowni unikamy emisji blisko siedmiu tysięcy ton dwutlenku węgla do atmosfery rocznie. Tak więc inwestycja ta świetnie wpisuje się w kwestię ochrony środowiska. Energia wytwarzana przez rok w biogazowni w Przybrodzie odpowiada spaleniu siedmiuset pięćdziesięciu ton węgla. Zasobami produkcyjnymi w rolnictwie należy gospodarować bardziej efektywnie w trakcie całego ich cyklu życia. Efektywne gospodarowanie zasobami oznacza generowanie większej wartości przy użyciu mniejszej ilości materiałów i zastosowaniu innego sposobu zużycia. Ograniczy to ryzyko wystąpienia niedoborów i utrzyma wpływ na środowisko w naturalnych ramach dla naszej planety. Bardziej efektywne gospodarowanie zasobami w rolnictwie przyczyni się do osiągnięcia celów polityki gospodarczej, społecznej i środowiskowej w sposób łatwiejszy, bezpieczniejszy i tańszy.